Pan służby jakieś specjalne, czy co to za...
Transmisję zrobiliśmy konferencji w całości nie, ale
Te lokalne takie nie są, dobrze, zostajemy przed kamerą, tak?
większość było, tak? Nie, to jest...
Rozumiem?
Nie, staniemy w trybie selfie, bo to ja będę już jako prowadzący, także panie Robercie tutaj, jeśli można, panie Robercie też. Może tak, może zamienimy pana Roberta, postawimy tutaj w środek jako gospodarza.
Wszystko w porządku w urzędzie.
Ja sobie też koło pana.
Przepraszam, bo pan transmituje to?
Proszę?
Pan transmituje teraz? To ja nie chcę transmisji, bo my zapisujemy rozmowę, która będzie na antenie później.
Tak, tak, tak.
To już jest poza konferencją.
Ale to dla nas.
Ale to tak czy inaczej, będzie na antenie. Ze względów bezpieczeństwa.
No dobrze.